Na poddaszu mamy już w łazience grzejnik podłogowy, natomiast w pozostałych pomieszczeniach wstawimy grzejniki konwekcyjne, podłączone tym razem w układzie rozdzielaczowym. Wykorzystamy tutaj już znaną Państwu funkcję szybkiego wstawiania grzejników pod oknami. W tym celu zaznaczam okna. Przypominam, żeby zaznaczyć okna, muszę przejść do trybu drzwi, okna, ściany i w tym trybie mogę użyć skrótu Ctrl-A. W momencie zaznaczyłem wszystko, między innymi zaznaczyłem wszystkie okna, które są potrzebne dla funkcji szybkiego wstawienia grzejników. Przechodzę do zakładki grzejniki i wybieram funkcję błyskawicznego wstawiania grzejników. Mamy grzejniki, teraz trzeba podejść z pionem i z rozdzielaczem. Żeby utworzyć pion, najwygodniej jest przejść kondygnację niżej, a więc na parter, zaznaczyć pion i teraz skopiować ten pion na kondygnację wyżej. A więc po zaznaczeniu pionu na parterze przechodzę do zakładki powielanie i bloki i wybieram komendę kopiuj na następną kondygnację. A więc pion został skopiowany. Teraz wstawimy sobie rozdzielacz. Powiedzmy, że to będzie ten rozdzielacz do ogrzewania, do grzejników konwekcyjnych. Będę potrzebował 4 odejścia, więc od razu mogę wydłużyć sobie rozdzielacz i łączę pion do rozdzielacza. Teraz podłączę grzejniki. Ctrl R pokaże mi cały rysunek, chociaż ja to troszeczkę zbliżę jednak, żebyście Państwo lepiej widzieli. I teraz będę łączył poszczególne grzejniki w układzie rozdzielaczowym. Tu w razie potrzeby można użyć klawisza spacji, aby uzyskać taki dynamiczny zoom. Chociaż po zdobyciu pewnej wprawy, też dzięki narzędziom wspomagającym rysowanie, Państwo widzicie, to się nawet udaje bez dużego zoomu. I w ten sposób podłączyłem grzejniki do rozdzielaczy. Efekt mojej pracy mogę oglądać na rzucie, ale warto też spojrzeć na rysunek aksonometrii. To jest właśnie ten układ grzejników w układzie rozdzielaczowym. Tu widzę, że w przypadku jednego grzejnika tak jakby się nie podłączył, więc od razu to wychwyciłem. Program oczywiście to też by wychwycił w trakcie obliczeń, więc tutaj troszeczkę skorygujemy te przewody. O, i już mamy prawidłowe podłączenie.
Spójrzmy teraz na rysunek rozwinięcia. Jak widzimy, to rozwinięcie zostało powiększone. Powstał ten drugi pion, który doprowadza czynnik do rozdzielacza na poddaszu. Jak Państwo widzicie, w tej koncepcji rozwinięcie jest bardzo proste, w zasadzie na nim są pokazane tylko piony, czyli to jest rozwinięcie spinające rzuty na poszczególnych kondygnacjach.